Cześć, witaj w kolejnym odcinku. Jak y, udało Ci się oglądnąć zakończoną już serię cztery plus jeden Jeźdźców Apokalipsy Projektowej, to teraz może nasuwać się pytanie, co zmienić, żeby Cię nie atakowali? Zapraszam do oglądania. Jeźdźcy Apokalipsy Projektowej mają to do siebie, że są postęp, podstępni. Atakują, nawet jeżeli sobie nie zdajesz z tego sprawy. Nawet jeżeli mówisz, że ich nie ma, nawet że kwestionujesz ich istnienie. Dlaczego się tak dzieje? Hmm. Można by powiedzieć, natura ludzka już taka jest. Mamy pewne przekonania, pewne założenia, paradygmaty, czyli rzeczy, których nie sprawdzamy i nie testujemy w rzeczywistości odnośnie tego, co i jak należy robić. I zakładamy, no tak jak mówiłem, że nasze oszacowania są dokładne, a to guzik, prawda? Bo nie wiemy, jakie one są dopiero kiedy zaczniemy coś robić. To wiemy. Pojawia się jeszcze jeden problem. Problem, który jest kluczowy w środowisku wieloprojektowym albo w środowisku, gdzie projekty są współdzielone z pracą procesową. Czyli mamy zasoby, które muszą jednocześnie wykonywać pracę taką stałą i pracę projektową. Chodzi o rozróżnienie czasochłonności i pracochłonności. Różnica jest dość istotna. Pracochłonność to określenie, które oznacza, ile faktycznie praca, którą muszę wykonać, mi zajmie. Czyli jeżeli mam wykonanie zadania projektowego, to gdybym rzucił wszystko i zajmował się tylko i wyłącznie nim, powiedzmy zajmie mi dziesięć dni. Ale ponieważ mam jeszcze inne obowiązki i przeplatam pracę, pracuję w trybie wielozadaniowym, zła wielozadaniowość, uaa, mam nadzieję, że wiesz, dlaczego nie wspomniałem o, o tym w jeźdźcach apokalipsy projektowej, ponieważ zła wielozadaniowość wpływa nie tylko na projekty, no także w procesach działa. Więc jeżeli uwzględnimy ten czynnik, że bardzo często pracujemy nad więcej zadaniami niż tylko projektowymi, to okazuje się, że zadanie nie trwa dziesięć dni, tylko na przykład dwadzieścia, z czego dziesięć dni było fizycznej pracy nad zadaniem do projektu. A więc czasochłonność wynosi dwadzieścia dni, pracochłonność dziesięć, czasochłonność dwadzieścia. I rozróżnienie tego i zrozumienie, kiedy stosować w rozliczaniu ludzi z czasochłonności, a kiedy z pracochłonności, może być kluczem do poprawy efektywności realizacji Twoich projektów. Zapraszam do kolejnego odcinka.